Tutaj dokładnie jesteśmy w samym środku. Patrzcie, ile tu jest krzyży w ogóle.
Są.
No ej, ale to jest straszne. Widzicie? Kolejne krzyże, te w ogóle odwrócone. O, patrzcie, ile tu jest w ogóle krzyży. To jest dosyć straszne. Tutaj zachował się napis. Jak się wchodzi, to te krzyże są dookoła. Straszne to jest. Myślę, że to jest miejsce, żeby odpalić Ghostboxa.
Czy
Jest tutaj ktoś z nami w tym miejscu teraz. I nas słyszysz? Powiedz nam, ile masz lat.
Pomóż mi.
Teraz mam ciary na całym ciele. Jesteśmy przed cmentarzem cholerycznym. Tak naprawdę już dawno zapomnianym cmentarzem. Już tu mało kto chodzi, nie palą się znicze. Mało to jest odwiedzane przez kogoś. Choleryczny to pewnie bierze się od tego, że tutaj osoby te, które zmarły na cholerę, były chowane, tak Maciek? No, tak to musi być. I jeszcze jak już dojdziemy do środka cmentarza, to spróbujemy odpalić aplikację Ghostbox i zobaczyć, czy wyjdzie nam tutaj coś z jakichś kontaktów z jakimiś duszami, które mogłyby tutaj zostać. Klimat jest, tak?
Mroczno.
Mroczny, no. Możecie dać znać w komentarzu, czy byliście kiedyś w takim zapomnianym, na takim zapomnianym cmentarzu, czy może macie jakichś bliskich czy krewnych, którzy są pochowani na takich cmentarzach.
Tu już jest krzyż.
Gdzie? Nie widzę.
Krzyże są.
No ej, ale to jest straszne. Jeżeli tutaj zobaczycie, jest pierwszy jakby krzyż i te groby w ogóle nie są podpisane. Znaczy ten na przykład nie jest podpisany, ale widać, że jest taki trochę zapomniany. Tu kolejny, tu była jakaś tabliczka akurat. Ale już nic nie da się na tym przeczytać, widzicie? Jest tu wszystko, jest już odszedł ten napis, który tutaj mógł być. Tu jest w ogóle jakiś wielki krzyż. I jak zauważycie, to te figurki podobizny Pana Jezusa Chrystusa to są wszystkie takie same, jakby fabrycznie to było zrobione i projekty tych krzyży są również podobne. Kolejne krzyże, te w ogóle odwrócone, w sensie, że stroną te są do boku, te są do tyłu, ale dalej nie ma żadnych. O, patrzcie, ile tu jest w ogóle krzyży, to jest dosyć straszne. Tutaj zachował się napis INR, INRI, tak. I tutaj w ogóle, jak się wchodzi, to te krzyże są dookoła. Straszne to jest. Myślę, że to jest miejsce, żeby odpalić Ghostboxa. Dobra, kalibracja.
Tak jak.
Już się zaczęło.
Nie.
Nie? Dobrze, czy jest tutaj ktoś z nami w tym miejscu teraz?
Jeżeli jest tutaj ktoś lub coś obecne, proszę skontaktuj się z nami poprzez tą aplikację teraz. Możemy podejść sobie.
Kredens.
Kredens. Okej, może podejdziemy pod... Tam jest, widzicie, jakiś ten. Co masz na myśli przez kredens? Patrzcie, jaki duży krzyż. Teraz mam ciary na całym ciele. Widzicie, tutaj jest taki wielki krzyż. I jest tu coś napisane. Ty tysiące lat chrztu Polski.
Tu Polski.
Tu jeszcze jakieś kwiaty i tu jest jakiś taki pomnik. Bohaterom z frontów i wojny światowej, pierwszej wojny światowej.
Pierwszej.
Cześć ich pamięci. Czyli, że tu jeszcze coś z wojną ma to związanego. I tu jeszcze więcej krzyży. Niestety żadne nie mają opisów. Chcesz coś zapytać? A ty, Justyna? To skoro wiemy, że nie jesteśmy już tu sami, według aplikacji, jesteś kobietą czy mężczyzną? Jest tu taka cisza w ogóle i spokój.
Iga.
Ma na imię Iga.
Kto?
Aż mi ciary przeszły.
No to byt. W jaki sposób jesteś związana z tym miejscem? Igo, jeżeli jesteś tu z nami, opowiedz nam o sobie. Powiedz, w jaki sposób jesteś związana z tym miejscem. Przychodzimy w pokoju. Mamy czyste i pokojowe intencje. O, tutaj jest jakaś tabliczka w końcu.
Jakby tu była Iga.
Jest Edward Józef. 1946 rok się urodził. I jest Józefa Bigajowa.
84.
To jest małżeństwo chyba, albo rodzeństwo. 1952, przeżywawszy 48 lat. To jest jedna chyba tabliczka tutaj zachowana. Tu jest inny...
Tu jest inny, widzicie, krzyż, rodzaj krzyża. Czy usłyszymy coś jeszcze? Myślicie? Może powiedz coś teraz ty.
Kto tu jest?
A ty, Justyna, coś chcesz powiedzieć?
Ile masz lat?
Iga, ile masz lat? Jeżeli nas słyszysz, powiedz nam, ile masz lat.
Jezuniu! No boskie.
Nie jesteśmy w stanie ci pomóc, jesteśmy tu tylko, aby porozmawiać. Możemy cię wysłuchać. Co chciałabyś nam powiedzieć? Przejdźmy się jeszcze w tą stronę. Ale jaka tu jest duża aktywność, tak zazwyczaj nam nie odpowiada. Ale jest atmosfera, co nie?
No, klimat jest.
Tędy się wychodzi?
Nie. W przeciwną stronę.
A tam dalej jest jeszcze cmentarz?
Nie, no las. No to jest tylko tu. Wpada.
Dobrze. W takim razie Igo i wszystkie inne byty, z jakimi moglibyśmy, z jakimi się tu skontaktowaliśmy lub moglibyśmy skontaktować, żegnamy się z wami.
To masz tylko to.
Mieliśmy czyste intencje, proszę nie idźcie za nami. Zostańcie tu w pokoju. Opuszczamy teraz to miejsce, nie chodźcie z nami, zostawcie nas. Proszę.
Spokojnie.
Spokojnie.
Jakieś ptaki. Nagrywaj to. Dobrze, teraz wychodzimy. Jak widać, aplikacja bardzo dużo odpowiedzi nam dała. Nie byliśmy w stanie pomóc Idze, bo po prostu nie dlatego tu jesteśmy. I opuszczamy to miejsce, pożegnawszy się ze wszystkimi bytami, które mogły nawiązać z nami tutaj kontakt. Słyszycie? Jakieś zwierzęta. Tam w środku lasu. Czy idziemy jeszcze dalej tam do lasu?
Tam już nic nie ma.
Tam już nic nie ma? Dobrze. Okej. I co ty myślisz, Justyna?
Mocno, co nie?
Tak? To pomóż mi, było mocne, nie? To jest koniec relacji z cmentarzu cholerycznego w Paczółtowicach, tak? Opuszczamy to miejsce. Zostawiamy wszystkie dusze, jakie mogły tam być, w spokoju. Mam nadzieję, że one nas też zostawią. Widzimy się w następnym odcinku.